Jak kupować gierki tylko na Enebie? Oczywiście linki w opisie. Najtańsza opcja w polskim internecie i także zagranicznym. Zobaczmy, jakie tutaj były gierki topowe we wrześniu. Kliknijmy kup teraz. No FIFA 23, no to nikt się oczywiście nie dziwi. Jakieś NBA, Cyberpunk, czy jest tutaj nasz farming? Farming też jest za jedynie 115 zł, gdzie na Steamie macie za 180, matko bosko. Skoro Cyberpunk jest taki tani na tej stronie, spróbujmy go kupić. 97 tylko polskich pieniędzy. Kup teraz. I jakie formy tutaj płatności mamy? Oczywiście bardzo, ale bardzo dużo. Kontynuujemy. I teraz tak naprawdę zostało wybrać formę płatności i zakupić swój dany produkt. No nie wiem, no prościej się chyba nie da. Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku mnie na kanale. Jak widzicie, Zetorek stoi tutaj elegancko zaparkowany, a wy strzelcie lajka i strzelcie suba, bo to dosyć istotne, żeby oczywiście kanał się rozwijał i kolejny odcinek macie link w opisie. Co ciekawe, z nowości, napiszcie hashtag nowość, ja wam przypnę serduszko. Przyczepa, znaczy nie kupiona, nie wypożyczona, nie załatwiona, czy coś w tym stylu. Różnica jest taka, że są dołożone dokładki, pospawaliśmy to wszystko właśnie z kolizem, żeby to było dobrze. No i troszeczkę zwiększyła się oczywiście pojemność dzięki temu, no bo pszenica, jęczmień, no teraz takie są zbiory, że to powinno dobrze sypać. No rzepaki, jak wiecie, dwie przyczepy nie były no po prostu potrzebne, no a tutaj chyba będzie to wymagane. Kolis oczywiście już tam kosi. Taki jeden kawałeczek z jęczmieniem i jeszcze jeden kawałeczek z jęczmieniem też będziemy kosić. Także zaraz to zobaczycie, bo ja już tam do niego mam jechać. Dzwonił, że już tam pół zbiornika, trochę drogi mamy, trochę przez wieś będziemy jechać. Ja jeszcze przed dojazdem właśnie dalej pokażę wam, jak wyglądają sprawy z tymi dwoma polami, które my tutaj sobie w ostatnich odcinkach ogarnialiśmy. Staniemy sobie na poboczu, na szybko wyskoczę i wam pokażę. Tak to wygląda, to jest wszystko zaorane, tak jak wam obiecywaliśmy, że dokładnie będzie zrobione, połączone, nie ma tych wszystkich jakichś tam chwastów, różnych duperelków. No tak to po prostu, widzowie, sobie wygląda. Spory kawałeczek teraz pola, tutaj będzie hektar, widzowie, to chyba coś koło hektara już tutaj mogłoby być. Ten drugi kawałeczek też jest oczywiście tak samo zrobiony, to już uwierzcie na słowo, może jakoś z drogi wam pokażę, jak to sobie wygląda. Tutaj jest delikatny problem, bo tu jest bardzo blisko most, który ma 20 ton znak postawiony, także tutaj nie ma co ukrywać, ale przejedziemy. Tam policja czasami lubi stać i po prostu mandaty jakieś dawać, że ktoś sobie przekroczy. No dla traktorów żniwa, no to powinno być to zrozumiałe. Widzicie, jak ładnie zaorany jest kawałeczek? Także akcja gdzieś tam pożniwne, już mamy... Co tam się stanęło? Tu jest ten most, widzowie, patrzcie. Tak jak mówiłem, 20 ton, także wasze grube koleżanki z klasy raczej by tutaj w traktorze nie mogły z nami jechać. Panie, co tu się stanęło? Patrzcie, widzowie.
Panie, panie, pomóż pan.
Halo, co?
Panie.
No?
Wywaliłem się tutaj.
Jak to żeś, jak...
Pomożesz pan, kurde?
Co to? To się wysypało wszystko?
No panie, no wysypało się.
Pół się wysypało.
Nie wiem, co mam robić, kurde, jechałem tutaj, muszę szybko jechać i nie wiem, co mam robić.
Ile pan masz czasu? Gdzie pan masz rozładunek? Daleko gdzieś?
Proszę pana, no 10 kilometrów.
To jeszcze panu zostało 10 kilometrów?
Jechałem... Nie, jeszcze 10 kilometrów do przejechania tutaj.
Ja pierdzielę, to coś się zawiesił na tym. Przecież to trzeba przyczepę do tyłu ciągnąć albo ją postawić jakoś.
Panie, jechał jakiś gówniarz BM-ko, wyjechał mi, ja musiałem szybko odbić na kamień i pierdyknąłem tutaj.
To widzę ślady.
I co ja teraz robić mam?
Panie, jak pana nawigacja prowadzi, to panie przez TT 20 ton mamy znak. Tu jakby pana pierdyknęli.
No, panie, to już nieważne, panie, co ja teraz mam zrobić?
Tu bez policji trzeba to załatwiać, panie, bo tu jak zobaczę, że pan jechał w tamtą stronę, jeszcze za mandat, że przez ten pan chciał.
Jestem...
Jak zobaczę w ogóle jeszcze, będą trzeźwość sprawdzać czy coś, wysypało się, ale to...
Jak tam, chłopie, pomożesz mi? Jestem w ciężkim szoku.
<laughs> Pomogę panu, żaden problem, ale tu widzę...
Dzwoniłem do Gniewomira, powiedział, że nie pomoże.
Ja pierdzielę. Dobra, tą wieltonkę...
I co ja teraz robić?
Panie, pan się znasz, co tu przyjechać z linko, co? No przyjadę z linko i co?
Proszę pana, jakbyś pan mi chciał pomóc, to trzeba tu linkę najpierw, bo tego wydostaniemy, ciężarówkę wydostaniemy, ale to się na bok wywaliło, trzeba linką to postawić.
To linko byśmy złapali o tu od góry i może by to złapało, no nie?
No, deczko, deczko, byś pan mi pomógł, dzwoniłem do Gniewomira, powiedział, że nie pomoże.
Dobra, panie, ja jadę, znaczy przebiegnę się, bo ja daleko nie mam. Tylko tutaj...
Dobra, to czekam tu na pana.
Jak to postawić, żeby tu będzie... Ja podjadę tam trochę dalej, żeby tu problemu zaraz nie było.
Dobra, będę czekał.
Poboczem, bo tu szybko rozładunek, żniwa, żniwa, kombajn, pasy i wie pan jak to jest.
No ja wiem.
Dobra, gasimy tego wariata, to ja się przebiegnę i zaraz będę.
Panie.
Pan tu czekaj na mnie.
Dobra, to czekam, czekam.
Dobra, lecimy widzowie. Akurat linka była naszykowana w razie problemów do Ursusa. Podpięta, drugiego Ursusa nie ma, bo tam oczywiście header wywieźliśmy na wózku, żeby to wszystko zgodnie z przepisami było. Tutaj do Ursusa ostatnio, no właśnie, tą linkę robiliśmy, też były problemy delikatne przy tych orkach, dlatego to musiało być zamontowane i tak zostało. No akurat się przyda dzisiaj. Dobra, lecim widzowie, ale tu chłop się wpierdzielił. O, świnie znowu chodzą po podwórku. Ja nie wiem. 20 to on widział, że jest znak. No to wiadomo, no jak chłop okolicy nie zna, to może do kogoś zboże transportował, też skupy są i tak dalej, to można mu to wybaczyć. Ale tu jakby policja najechała, to szkoda ludziom problemy. Widać, że fajny gościa, to szkoda mu problemy robić. Pomożemy oczywiście.
No mam nadzieję, że Ursus to przyczepę walnie, bo to wszystko się nie wysypało, trochę tej pszenicy się wysypało. Pszenicę, żeby to wziąć, tura mamy w Zetorze, no teraz to już nie będziemy robić, a mu powiem, że najwyżej jak my wykosimy jęczmień, jak będziemy wracać, żeby on tu podjechał. Turem na tą przyczepę do tira nie załadujemy, bo to jest za niski wysięgnik. Ale najwyżej jak ja wysypię swój jęczmień do tego, do silosów, to mu tam zbierzemy co nieco, albo żmijkę jak się przyprowadzi, albo ktoś z okolicy, nie wiem widzowie, coś tu będzie trzeba kombinować. A jak to wszystko się stanie, to nie wiem, nie wiem, nie wiem nic. Dobra, już prawie dojeżdżamy. No Ursus może nie jedzie, nie wiadomo jak szybko, ale trzeba się z tym liczyć było. Ursusa już zostawię tu w drodze polnej, nie będziemy już wracać, pojadę od razu tam do Koliza, monteżera będzie denerwował, że długo schodzi. Dobra, panie, trzeba tutaj obmyśleć tego plana, bo tu nie będzie takie proste, to trzeba...
Dobra. No, panie. Panie, a pan nagrywasz?
Nie, nie, wyłączone, wyłączone.
A, dobra, to pan nic nie wrzucaj do sieci, bo jak moja babka Krzesisława to zobaczy, to dostanie zawału.
Dobra, panie, nagrywałem, to ja wyłączę może nagrywanie, to nie będziemy pokazywać tego, jak nie wolno.
No bo babka zawału dostanie.
Tu twarz na nagraniu za... Dobra, to twarz na nagraniu panu za ten. Jeszcze jakiś pomysł, dobra, jakiś jeszcze pomysł, jak to złapać?
Dobra. Tutaj. To tutaj, panie, mam pomysł. Za tą belkę tutaj, widzi pan?
Którą? A, o tą, dobra, dobra, no.
I tutaj u góry za tą belkę kapniemy. Pan Ursusem podjedziesz deczko i to się odtygoci. Później ja cofnę tym z kamienia, to trochę popchniemy. Podczepię i pojadę i mnie tu nie było.
Dobra, to ja wyłączam nagrywanie, żeby tu nie było pokazane tego, widzowie, tam nikomu nie mówcie, że taka akcja była, my się widzimy zaraz.
Dobra.
Dobra, widzowie, ogarnięte. Z deczka pomogliśmy tutaj pięknemu panowi.
Panie, dziękuję panu bardzo. Jak pan się nazywasz?
Michał.
Panie, gdzie pan mieszkasz? Przyjadę, kurde, z 20 litrów birburu przywiozę.
To tam będzie za mostem, pan musi jechać i po lewej stronie będą takie szklarnie za zakrętem i tam będzie wjazd na gospodarstwo, to pan kiedyś możesz przyjechać.
No? No? Panie, dziękuję panu jeszcze raz.
A co z tym zbożem?
Bóg panu w dzieciach wynagrodzi.
Co z tym zbożem robimy, bo tu jeszcze zostało tego.
Panie, a co można z tym zrobić?
No jak pan, ja na tira pan nie załaduje, bo ja nie mam czym, ale ja przyczepy mogę użyczyć później, ale to wieczorem.
No?
Zbierzemy to turem, żeby pan stratny nie był przecież, bo tu trzeba pomagać sobie, no nie?
Panie, a tu złodzieje są na tej wiosce? Ktoś to ukradnie, czy nie?
Nie gwarantuję, nie wiem, powiem panu tej pszenicy, może nikt nie ruszy, nie wiem, ciężko mi jest to stwierdzić.
Wie pan? Wie pan, ja jadę teraz do skupu, zawiozę to, co jest. Wieczorem tu, kurde, zapytam Gniewomira, może by użyczył mi swojej ładowarki. I bym tu...
Dobra, jak pan będzie miał ładowarkę, to możecie sami to zrobić już jak.
No, dziękuję panu jeszcze raz.
Dobra, do widzenia, pan jedzie z Bogiem tam, z Bogiem.
Do widzenia.
Dobra, to sobie zaczepimy, widzowie. On jedzie, zobaczymy jak przez ten most w ogóle będzie przejeżdżał, bo tu powiem wam, że tu nie jest za bardzo dozwolone. Ale już nikt się go czepiać nie będzie, gorzej jak tam most kiedyś ktoś zawali z tych ciężarówek, jak będą jeździć, ale może to pozwolenia mają jak jeżdżą.
Hak mi został, jak go holowałem. Matko, bo widzieliście? Szczepialiśmy na aj, już po haku. Samo to zostało. Dobra, widzowie. To niech zostanie, my jedziemy. Trochę nam jeszcze zejdzie, żeby dojechać do Koliza. Nic nie dzwonił, nic się nie niecierpliwi. To może nie będzie aż taki zły, że tu trochę dłużej nam zeszło. No i lecim. No trzeba, co? No trzeba sobie pomagać, to nie ma co ukrywać. Zawsze to jak wiecie, jak czynicie dobro, to może w dobro wam się później obróci. Może więcej jęczmienia posypie dzisiaj. Z racji tego, że tam pomogliśmy temu gościowi, a szczególnie, że dobry gość, no pijany chyba nie był, no. Gnoje jeżdżą BM-kami i później są problemy. No kupiły sobie gruzów za 2-3 tysiące złotych i później jeżdżą takie o pajace i tylko cudują, cudują i jeszcze raz cudują. Tak to widzowie jest niestety. Tego, a później o, porządny ci kierowca jedzie i później problemy, bo się wywraca. Dobrze, tam się nic nie pogięło, tam na tym kamieniu trochę widzieliście, ale to ciężarówka najgorzej, że to nowy Mercedes, może to jeszcze leasingi trzeba płacić, a tu tyn. Nie wiem, nie wiem jak to będzie widzowie, ale coś na pewno będzie. Jest już, jest, jeździ, tu robi coś. Czekajcie, bo nie wiem jak mu tu podjechać. Wykosiłeś już trochę? O, trochę poszło. Czekaj, rób nawroty, żeby łatwiej było ten, prasować potem.
Ty, już troszeczkę. No, ale to co?
Bo tu masz miejsce.
To dobra, to ja będę ten.
No, tam na górze obkosiłeś?
A co? Tak, trochę tam też obkosiłem, ale powiedz mi, co tak długo zeszło?
No. Oj, bo problemy tira musiałem jeszcze podnosić. To szybko poszło, tylko haka nam zabrał, bo przyczepiony był do ciężarówki, ale ma później przyjechać z bimbrem, to może akurat odda wtedy.
O jasne, szwanc. Ale to co, jak tu pomagałeś chłopowi? To co on?
No przed tym mostem, co jest 20 ton, to gościa normalnie mówił, że jakaś BMK mu wyjechał, odbił, bo nie chciał, żeby w BMK wwalić, żeby chłopakowi robić problemów.
No?
No i <clears throat> ciężarówka, wiesz, na kamieniu się tam zawiesiła, to ile?
I...
Chwilę pociągnęliśmy i spokój. Większe problemy Ursus miał z ciągnięciem tego.
Kubaniec.
Przyczepy, bo trzeba było, ona fiknęła na bok, zboże się wysypało.
Ja pierdzielę, no to ale to dobrze pomogłeś już tam, wiesz. Ja zaraz będę miał 100%, ale to dopiero zaraz, to tam akurat dobrze i tak się porobiłeś.
No to jeszcze dwa przejazdy tylko, to wiesz.
Bo tu coś mi się zapchało, kurde, musiałem header. I troszkę też zeszło mi, dlatego pewnie już tak to bym dawno skończył tu.
Właśnie dziwiłem właśnie, że nie dzwonisz na tym kawałeczku.
Nie, bo tu słuchaj, nie dzwoniłem, bo zapchał mi się w headerze, nie wiem, czy zaciągnąłem za mocno i tego, ale już wszystko w porządku.
Ale kazał gościu, żeby nie nagrywać. Tam na początku nagrywałem, ale mówię, to już jak nie chcesz, to... Mówi, że jak ktoś obejrzy, to będzie miał problemy.
A to czemu nie? Kurde, no to ale to już trudno.
No to w sumie wiesz, nie ma co się dziwić, no.
Nie, no tak, no wiadomo, no bo może on u kogoś w firmie robi.
Tak, może to nie jest jego prywatna ciężarówka, dlatego wiesz.
No. By szef zobaczył, to by miał problem.
Ale ładnie sypie.
Kurde, powiem ci, że...
Dobrze, sypie zaraz 100%, poczekaj, jeszcze kawałek podjadę i naprawdę, to powiem ci, że sypie, kurczę, aż miło. O, dobra, cyk, zaraz wyłączę header. Dobra.
To już masz stówę?
Dobra, podjeżdżaj. No, podjeżdżaj tutaj, ja kawałek o tak odskoczę.
Ja pierdzielę. Ty, ale dobrze te burty podokładaliśmy, no nie? Do tej drugiej przyczepy.
Dobrze. Dobrze, bo teraz wiesz, będziemy mogli więcej sypać. No zobacz, jak to sypie, nie? Tyle zboża, że tu głowa mała.
Ale dzisiaj już Zetora brałem, bo kurde Ursus... No nie wiem, czy to 80 koni by było mądrze do takiego obciążenia aż.
No ciekawy właśnie. Dobra, o, cyk.
Syp. To jak tam ten jęczmień w ogóle wygląda?
Chłopie. Powiem ci, że bardzo ładnie. Zobacz sobie na przyczepie.
No fajny, ciemny już taki, kurde.
Już taki ciemniuteńki, kurczę. Dobra, i na łeb.
<laughs> Dobrze, trzeba będzie zrzucać to potem do silosa, ale to nie wiem, czy my te dwa pola obskoczymy na dwie przyczepy.
Sypie.
Ale jeszcze w zbiorniku najwyżej weźmiesz.
Oj, najwyżej no to już mogę, kurczę, 5 ton do zbiornika.
I tak razem tego wszystkiego nie weźmiemy, bo to jeszcze tamten traktor jest z wózkiem na header. Nie wiem, czy to będziesz przeczepiał się, czy nie.
No.
Bo tam trochę jest jeszcze do tamtego kawałeczka.
Wiesz co, nie wiem, zaraz, kurde, pewnie się przyczepię, bo to wiesz, jak mnie chapną, to będzie problem.
Dobra, to już skończ. Czekaj, tu już na zbiornik to wykosisz, no nie? To w sumie byś mógł już pojechać Zetorkiem, to ja bym trochę ponagrywał jak koszę.
Ta, tylko że ja nie wiem, czy ja tam... Ta, to możesz już jechać.
A Zetora byś mógł już pod tamte pola podprowadzić, bo jak w zbiorniku to już przejadę, no nie?
Dobra. To, dobra. To dawaj.
A później musisz przybiec, bo trzeba będzie to na wózek faktycznie wziąć, tak jak mówisz.
Czekaj, a to na które teraz pole jechać?
Tam z jęczmieniem, co jest tam na górze, tu będziesz miał w prawo do odbicia, możesz sobie zobaczyć mniej więcej.
No dobra, dobra. Dobra, no ja pamiętam już.
Dobra, czekaj, przejedź sobie.
Dobra. Światełka włączam. I cyk. Można jechać. Ty, kabli nie podpiąłeś, zapomniałeś.
No. Gdzie?
Zauważyłem, że światła nie świeciły.
A to może coś być, wiesz, może coś być nie tak troszeczkę w tych przyczepach.
Nie, już ja podłączyłem.
Git jest? A.
Już jest git, zapomniałeś. Bo mówię, światło włączyłem, a...
Dobra, wlatujemy sobie w ten ostatni przejazd. Ale robota szybko idzie, no tutaj w porównaniu do tego bizona, co mieliśmy wtedy, tego Sampo, to...
To nie ma co w ogóle porównywać. Sam, bo to my byśmy, kurczę, dopiero, nie wiem, ze dwa pola skosili.
No. Rzepaków byśmy jeszcze nie skończyli, a tu już rzepaki już poorane.
Albo z jedno. A rzepaku nie. Nie ma mowy. Tu przez tą wioskę, kurde, uważaj, bo tu dzieciaki chodzą, jakbyś jechał.
Dobra.
Kurczę, byki tu wylatują. Łobuzy takie.
To szeroka maszyna, no kurde, bo to też ten kombajn, no mimo że header się odczepia 6,1 metra, no ale sam kombajn ma z 4 ma na spokojnie.
No. On strasznie szeroki jest. Wiesz, tutaj o, przez most później, kurde, musisz i tak, to ci powiem, że i tak musisz header postawić, to było tutaj przez most nie przejedziesz.
A, to i tak bym zaczepił. Dobra, no to w takim razie to i tak trzeba odczepiać.
No, więc musisz header, kurde.
Nie ma co ryzykować, nie ma co ryzykować.
Nie, nie ma co ryzykować, bo to wiesz, to później wyjdzie. Okej, jak to tam ten dojazd do pola? A to tam muszę jechać, tu zaraz w polno.
Kręcę i będę przy polu. Najwyżej postawisz header, ja szybko przybiegnę, tam to daleko nie ma i wezmę...
Tak, to z headerem już dojedziesz, tylko szkoda, że ten Ursus kurde taki wolny, no ale nie mamy za bardzo widzowie też i pola manewru. To najmniejszy ciągnik się do headera bierze, no bo to... Szkoda ten.
No tak, no pewnie, że tak.
Czekaj, czy ja tutaj dobrze zrobię, że ja pojadę taką... Tutaj komuś nie wjeżdżać w zboże.
Dobra. Tu jest jedno takie duże pole, kurde, obok.
Obok naszego?
Obok naszego, no. Tam co wapno podane jest. To już to wapno to mogę w sumie, kurde, wjechać. Toż tu się nic nie stanie mu.
Wjeżdżaj tam, kto to będzie patrzył. Chyba że goście najedzie, ale to szybko się wykosi tym kombajnem to.
To będzie... Nie, tu też duże pole nie jest. Jak na, wiesz, jak na ten kombajn, bo jakbyśmy kosili tamtym bizonem, to by była bieda.
Tak. Jeszcze widzowie zostało nam z takich ważniejszych rzeczy, no to pszenica. To zobaczycie też u Koliza na kanale. Bo on by miał nagrywać pszeniczkę.
No. Bu. Bry. Przybiegłem.
Dobra.
O, tu trzeba światło też podłączyć. Dobra, odpalam Maseja.
I lecim.
I lecim, i lecim na Szczecin, no.
Ile to ja mam w tym zbiorniku? 1500. Dobra. To elegancko.
1500? Ty. Z takiego kawałeczka to i tak dobrze.
A ten poprzedni zbiornik to już miałeś całościowy? Ile on miał tam?
On, o kurde, 5200 chyba?
No, czyli mamy 6700 kurde zboża, no to już...
Albo 5300? Ty, to może się mylę, może troszkę więcej. Czy 5400, nie wiem, już kurde nie pamiętam. Albo 5300?
Nie wiem, zobaczymy potem, no nie?
Zobaczymy, bo to zaraz i tak będzie pełny zbiornik, bo dobrze sypie.
Czekaj tutaj... Jak ty tędy jechałeś? Bo ja też za bardzo już nie pamiętam.
Prosto, prosto.
Prosto?
Tak, cały czas prosto.
No bo ty już jedziesz Masejkiem, to będziesz mi najwyżej tam tłumaczył. Ile Masej jedzie teraz?
Tak. 26.
No to na równie będzie, bo ja 25 jadę.
Kombajn? A, no to na równi, no. No to Masej za szybki nie jest.
Tu ten teren zabudowany, co mówiłeś, że ludzie ten chodzą.
No tutaj chodzą dzieciaki, wybiegają, bo to wiesz, wioska.
Widzę poboczem właśnie.
I łobuzy takie chodzą, że to... No, ale to trzeba po prostu powoli jechać i nie będzie problemu.
No to dobrze, to wiesz, kombajnem się jedzie, to ten. O, karczma, tu imprezy są, widzowie.
No. No, tutaj to taka impreza jest, że nawet nie wiecie.
Ale to wieczorem trzeba by było podjechać kiedyś. Patrzcie, jakie tu furki stoją, ale to chyba z trasy ludzie.
No. Na karczmę. Tu można sobie coś skonsumować nawet.
To ale w ogóle ruchu nie ma jakoś dzisiaj, ale to w sumie taka pora, no nie?
Taka pora to dopiero 10, no.
Młyn okoliczny.
Wiesz, ludzie jeszcze niektórzy śpią. O, to tam na podwórku BMK stała u tego chłopa, kurde. To pewnie może on wyjechał temu. To taki małolat jeździ taką BMK już.
A ciekawe właśnie, no nie?
Ja jechałem raz do sklepu, też taki małolat mnie wyprzedzał prawie że na czołówę, to może i on.
No bo to gnoje tak jeżdżą, to nakupują tego wszystkiego, to aż szkoda patrzeć, jak one jeżdżą tym.
No. Kurde, tylko <laughs> psują sprzęty. Ojce pokupują, a później no. I tu w prawo będzie.
Czekaj, tutaj w prawo?
No.
Tak, to dobrze, to jeszcze dobrze pamiętam.
Będzie w prawo i później znowu w prawo będzie.
Już cały czas drogą polną, no nie?
Tak, tak. Do końca drogi polnej w prawo. Na rozwidleniu.
Wchodź na te obroty, bo tu kurde chciałem sobie o automatem trochę sobie pojeździmy. Nie będziemy całe życie tutaj gazu wciskać.
Kurde, ten Masej ma nawet ciężko z tym headerem, ci powiem.
A to o tym polu mówiłeś, no to kurde powiem ci, że... O, tu coś działają, normalnie pracują, słychać.
Porządne.
Po lewej stronie.
To słuchaj, to jest nie byle jakie pole. Dobra, ciach.
I czekaj, tutaj będziemy mieli już po prawej stronie jest nasz kawałeczek.
Ciach. Tak, zgadza się.
No tu jest jakiś płyt do gospodarstwa sobie poukładali.
Tu będzie nasz kawałeczek taki. Nie za duży, ale dla nas wystarczający.
Czekaj, jak to będziesz się rozkładał teraz z tym?
Ty, no to coś chyba nic mu się nie stanie, jak ja mu wjadę na wapno.
Zajedź na to wapno tam. Jedź na to wapno tam.
O, tak sobie stanę, żeby było.
Tam będzie nas obchodziło czyjeś wapno, jak to tam.
Właśnie. Dobra, cyk.
Koła tylko ubrudzisz, ale tu powiem ci, że gospodarz, ja nie wiem czyje to jest pole, ale...
Ty, ja powiem ci, że też nie wiem, kogo to jest. Podczep, ja ci tu podczepię, o.
No spory kawałek, no podczep, podczep.
Dobra, wszystko gotowe. Możesz śmiało wjeżdżać.
Tutaj to będzie sporo. Ile tutaj jest dokładnie?
Jest.
Weź zobacz na tych mapkach, co mamy. W traktorze.
Czekaj, już ja wiem, ile było 5200 zbiornik cały pełny.
Tak? No dobra.
No. A co sprawdzić, ile hektarów tu jest?
No ile tutaj, nie wiem, czy to jest w ogóle hektar. To jest hektar?
Słuchaj, to jest... Nie, to jest 0,85 arów, o. No to prawie hektar. No to 85 arów mamy.
No taką prędkość byśmy sobie... A tam ile było, żeby tak porównawczo... Kurde, nie wiem ile tam było, żeby wam powiedzieć widzowie, ile z hektara nam tego jęczmienia wyszło. Bo też ciekawe byśmy mieli mniej więcej porównanie, ile nam sypała pszenica, ile nam sypał rzepak, ile nam sypał właśnie jęczmień. To by było też fajne.
Ja ci zaraz powiem, ile tam było. No to tam było, słuchaj, dla porównania.
0,40?
Tam było dla porównania, no 0,4, 40 arów, no, 39 arów. 39 arów, no to tutaj mamy, słuchaj, ponad dwa razy więcej lekko.
Półtora plus 5200, tak?
I 5200 mieliśmy i ty miałeś jeszcze ile? Tonę, tak? Na sobie?
Półtorej.
Półtorej tony, no to 5200, 6700.
6700.
Kurde, to jest nieźle.
Ty, to można liczyć, że z pół hektara, jakby tak liczyć, to z 7,5 z pół hektara?
Ale jaja. No, z pół hektara dajmy mu tam ile?
Coś takiego, jakby było 10 arów więcej, to mi się zdaje, że tysiaka może by dokosił, bo coś w tym stylu.
4. Nie, no to myślę, że tak. No to bez problemu. 7,5, 7,5 z pół hektara, tak? Ale jaja.
No, jakby tak liczyć.
O, no to ile to wychodzi, kurde, no to nam wychodzi 15 ton z hektara?
No bo czekaj, tutaj mamy, na tym kawałeczku mamy 0,85, tak?
No, ciekawe, jak tu będzie sypać, czy tak samo dobrze.
I tam mamy 0,40, czyli mamy 1,25, czyli hektar i 1/4 hektara jeszcze, wiesz, tak jakby no drugiego zaczętego.
No.
No to słuchaj.
To zobaczymy, ile będziemy mieli na przyczepach. To będziemy mieli mniej więcej taką średnią na hektar, tam się troszeczkę odejmie. Bo trzeba będzie odjąć, czekaj, 25 to będziesz miał mniej niż połowę tamtego, a tam było 0,40, czyli takie, no 20 to byś miał taką średnią.
To co ja tak... No.
O kurde, tak.
Ci powiem tak, ja to tak myślałem, żeby obornika trochę nawieźć tutaj właśnie na to pole, co teraz kosimy. A może...
Możemy to zrobić w sumie.
A nie, przepraszam, pomyliłem się. Tutaj nie obornik, tylko wapno trzeba walnąć. W tym sezonie trzeba wapno.
Wszędzie wapno będziemy dawać w tym sezonie?
Tutaj, nie wszędzie, ale tutaj trzeba, na pewno tutaj, tam co wcześniej robiliśmy, trzeba wapno dać.
Mhm.
Poczekaj, kurde. No nie, tam, poczekaj, gdzie to było pole? Już ci mówię kolejne te, co mieliśmy. No tam co rzepak był, nie?
No, łomatko, 100%.
Ten, już?
No, podjeżdżaj.
Poczekaj, tu ja już podjeżdżam. Tam co rzepak mieliśmy na jednym polu i na tym drugim, co tej babki kupiliśmy obok te kawałki, nie?
No to tak, to tam było dawane już.
Ale no to tam było dawane, no to tam nie trzeba, to tam obornik się położy może. Czy nie?
Gdzie?
Nie. No tam co rzepak był.
No tam już wapno jest przejeżdżane.
A, no to dobra, no to nie,
Całościowo, to już przeorane są oba kawałeczki przecież.
no to na następny sezon tam będzie trzeba obornik.
O, samolot leci.
Na następny sezon będzie trzeba na wiosnę tam powozić. Dobra. Podjeżdżam już. Kurde, no to tak, to tak.
Tak, to można sypać.
Dobra.
Tu widzowie jeszcze może wam dogramy, trochę dłuższy troszeczkę odcineczek będzie, chociaż w sumie nie wiem, bo już 25 minut O Boże.
O! O, dobra, cyk.
Idealnie podjechane, idealnie po prostu.
<laughs> Na kancik. <laughs>
Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, też nie będziemy wam robić jakichś nie wiadomo jakich odcinków, bo i tak macie szkołę i wszystko, a 25 praktycznie macie odcinka bite. Także co, my się z wami żegnamy, pierwsza przyczepa zapełniona, z tego pola najprawdopodobniej druga też będzie zapełniona, musimy sobie ogarnąć na gospodarstwo Ursusa, to powysypywać i od razu będziemy jechać kosić pszenicę, to może przejazd z tego pola zobaczycie jeszcze na odcinku u Koliza.
No.
Także wbijajcie i tam się też dowiecie, ile jęczmienia, no plus minus nam wyszło, no bo to ciężko obliczyć, jak macie takie wartości 1,25 na przykład, a nie z całego hektara. Narka!
No dokładnie. Trzymajcie się, na razie.